I kolejna kapitalna samica o numerze dziewięć trzy cztery dwa. Przepiękna. Trzy piórka do końca. Siostra była na tamtej aukcji. Rodzice od Wiktora Furmana, PIGEBOOK Breeding. Oryginały. Takie sparowałem. Od razu dostał, wydało mi kapitalne gołębie w tamtym roku, bo to były roczne, bo to z tamtego roku jest para. Była złożona. <clears throat> Samca i samicę miałem. Fajnie przez loty młode przeszły i w tym roku super. Też pełna siostra z tej bardzo ciężkiej pięćsetki, to miałem dwa naraz gołębie. I ona jako roczna i była albo piąta, albo siódma na okręg. Kapitalnie. No niesamowita samica. I tutaj mamy generała pana Pawłowskiego. Od, zaparowany na Lady Kohinor od kolegów Łopuchów. Od dołu jest świętej pamięci pana Kachlera, Krystiana Szrek. Na samicy od Gucciego. Markus Sotor. Także no, no to mi świetnie przypasowało. A to gołębie wychodzą niesamowite, naprawdę. Kapitalne. Takie brudne, niebieskie samiczki, no. Ale wspaniałej budowy w rękach. Niesamowite. Także zapraszam tutaj.